Siemano, siemano, witajcie, jest tu ze mną mój kolega.
Cześć.
A dzisiaj zagramy w bardzo popularną i świetną właściwie to grę, w której doładowałem sobie pieniążki o nazwie sześćset Fidget. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, poprawcie mnie w komentarzu, jeśli to źle wymawiam.
Nie wiem, ja myślę, że dobrze.
Ja, ja też myślę, że dobrze, ale jakoś tak to się wymawia. O, to jest moje konto. Jestem diabełkiem. Hi, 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 hi. I mam gildię. Loch na kółkach. Pokonaj potwory, zanim odejdzie czas. Rozpoczęcie za jeden dzień. Oczywiście, że będę pokonywał potwory. No co wy, chłop, co wy widzowie myślicie, że ja nie pokonam potworów?
Mm.
Oczywiście jestem do tego stworzony. Dobra, to jest moja gildia. Bombowe Kajko.
Mm.
I to jest herb mojej gildii. Niedawno ją założyłem, tak. Nie, niedawno... O! Franek.
Co?
Mam dw, dw, nowych dwóch członków.
Mm.
I moja gildia ma... Ma już tylko... Ma, ma całe cztery osoby.
Uuu, dużo.
Nie licząc mnie trzy, ale licząc mnie cztery osoby.
No. No.
Świetne. Hej, i ktoś ulepszył, ulepszył moje statystyki gildii. Fajnie, świetne.
Mm.
Możemy już grać. Możemy już grać.
Dobra.
Tutaj jest taka miejscówka. O, złoto. Oni co chwilę teraz... Widzowie, dołączajcie do gierki, bo już dodali nowe rzeczy, takie typu... E, typu... E, typu dodali więcej złota zawarty, więcej, więcej rzeczy. No, mam czterdzieści pięć grzybków.
No co? Idziemy na losowanie czy gdzie?
dziewięćset sześćdziesiąt. Wiem, gdzie idziemy. Ja jestem od tego uzależniony, no nie?
No wiem, no.
Co, co, codziennie tu chodzę i kiedyś co chwilę wykorzystuję na tym wszystkie moje grzybki. Tym razem nie wykorzystam.
Mm. No.
Obiecuj. O, P D dostałem.
Uuu, książka.
A wiesz, co to oznacza?
Wiem, nowy poziom.
Dostajesz poziomy. Ale ja jeszcze nowego poziomu nie dostałem za to. No dawaj, chłopie, jest P D. Ostatni zakręt.
Mhm, dobra, ostatni.
A jeszcze jeden, bo może się mi się P D trafi.
No, bo mało ci brakuje do następnego poziomu.
A kurde, szlak.
Powiem tak jak ty, dobry druhu. Szlak, znów udało ci się wygrać. Dobra, ostatni raz. Ostatni zakręt, okej? Widzowie, ostatni zakręt. No kurde.
Jak ty to robisz?
Nie robię nic.
<laughs> No.
Proste. Dobrze. Sprawdźmy, co ma dzisiaj w sklepie. Ale gówno. Znaczy, ja nic nie mówiłem. Ja nic nie mówiłem. Uuu. To brzmi jak coś, co potrzebuję. Znaczy nie, nie, nie. Znaczy potrzebuję, ale nie, nie. Sprzedajemy te niepotrzebne rzeczy. Nowy towar.
Mm.
To osiemnaście pancerzy daje. To się nie opłaca. Oczywiście, że się nie opłaca.
Nie.
Me, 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 me.
Nie.
trzynaście dziewięć. Oczywiście zawsze jak jest sklep, to sprawdzajcie statystyki tych wszystkich broni i zawsze poleciłbym sprawdzić sobie sklepik, bo może będzie akurat jakaś oferta, która was zainteresuje i bardzo będziecie chcieli tą ofertę. No nie, tutaj już mam wszystkie eliksiry wypełnione. O, jeszcze sobie to dokupię, bo mam małe braki. No to sobie sprzedam, bo to mam chyba z wyprawy. Nie pamiętam. To sobie potem wypijemy. Mhm, tak, wypijemy to, Franek, wypijemy.
Mhm, dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, dobra.
Pojedynek na arenie.
Z jakimś gościem.
Pojedynek na arenie. Pojedynek na arenie. O nie. Ja nie mam z nim najmniejszych szans. No nie, ja mam tylko sześćset życia.
O matko.
No nie, ja nie mam z nim szans. On mnie może na dwa hity zabić. Może zabiję tego, bo mam życia. Nie, dobra. Y Zmiana planów, zmiana planów. Jutro oczywiście będzie odcinek, gdy właśnie będę sprawdzał to coś.
Mhm.
Będę sprawdzał, co to jest, bo będzie jakaś nagroda za ubijanie, yy, za ubijanie przeciwników. Pewnie, pewnie będzie nagroda za to, ale nie wiem, czy nie trzeba mieć do tego jakiś wyznaczony odcinek, ale raczej, raczej nie.
Mm.
Mam nadzieję, może sobie jutro o dwudziestej, chwila, jutro o dwudziestej trzeciej się chyba zacznie, jakbym strzelał. Ale nie jestem pewny, nie jestem pewny. Na pewno jutro sprawdzę, co się dzie- będzie dziać.
No.
Atak gildijny. Musimy jakąś słabą gildię zaatakować.
Najsłabszą, która jest.
Członkowie dwa. Ranga. Cześć sto. Ej ty, zaatakujemy ich.
Mhm.
Tych, na pewno.
Ej, ja my...
Atak na... A, za chwilę, wkrótce będzie atak.
A co jeśli jedziemy atak na jakąś gildię naszego widza?
Co?
To jeśli pojedziemy na atak jakiegoś widza gildię?
<laughs> Nie wiem. Oj, by był przypał lekki.
No. To by był przypał.
Ty, a co jak ja nie będę na tym pojedynku? A sprawdzę, czy są jakieś nagro- nagrody darmowe. Czarny rynek. A wiecie, co ja mam?
Co?
To jest bardzo rzadkie. Mam gryfosmoka.
Uuu.
Widzicie? Mam termin dwadzieścia sześć dni i zero godzin.
A co on ci daje?
On mi skróca czas misji, czyli czas przybycia do miejsca misji o pięćdziesiąt procent.
Uuu, to mega fajne.
No.
On jest największy i najlepszy.
No, największy i najlepszy. Ty. Jest w ogóle taka postać jak Raptor, który umie otwierać drzwi. Świnia, świnia. Świnia, świnia, świnia.
Świnia, świnia.
Dobra, nowy towar.
Mm.
Uuu, a cóż to? Nie. Nie. Chociaż chwila. Poproszę. No co, Franek, pomocy.
To dobrze.
Nie.
Yy.
Nie, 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 nie.
Bo, bo, no, nie, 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 nie.
Ja, ja mam czapkę na jak, jakichś paradach równości, czy o co chodzi?
Jakby byłeś jakimś baby sharkiem.
<laughs> Kim?
Taki i sobie taki.
Tak. I, i wiecie co, sprzedajemy tą szatę, nic mi się nie przyda.
A nie, to wygląda, jakby chodziłeś na kolendy codziennie.
A wiecie co ja kiedyś zrobiłem?
Co?
Kupiłem Kupiłem y, najlepszy napój w grze, sprzeda- który kosztował mnie mniej niż za ile, niż, yy, no kosztował mniej yy, niż tyle, ile go, za ile go sprzedałem. Bo sprzedałem go tylko za, uwaga, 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 sto, yy, sto monet.
Wow.
A przypominam, że kosztował mnie piętnaście grzybków i piętnaście monet. To jest o wiele większa różnica i mniej.
No, mniej. No.
Znaczy też grzybki są drogie i bardzo potrzebne. Ale przecież można zagranie w gry można zdobyć za darmo grzyby.
Mm.
Ale ma mordę taką. Uuu.
Taką.
Taką fajną.
Taką. Taką jakby robił tak.
A zagramy w kubki. Zagramy w kubki.
Zero grzybków pewnie. Ile monet?
Ja mu wybiorę stawkę, chłopie.
sto siedemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt.
Tak drogo? Nie, to ja, a może, może uda mi się zarobić, ale może uda mi się też stracić, ale, ale zagramy.
Nie, no chyba nie. <laughs> Nie! Co ty robisz ze swoim życiem?
<laughs> I z moimi monetami.
Okej.
Okej. Pokazuj to. Jestem przygotowany. Dawaj, wybieraj, Franek.
Nie, ty wybieraj.
Które? Prawe, lewe czy środkowe?
Tak, to ty stracisz. Ty stracisz, to ty wybierzesz.
No kurde, mogłem środkowy wybrać i straciłem w grę w kubki.
Hmm. <laughs> Brawo dla ciebie!
Co za gówno. <laughs> Brawo dla mnie. Nie, właśnie o to chodzi. Wolność wobec nieprawa.
<laughs> A teraz musimy zarobić stratę.
Oj, nawet nic nie straciliśmy. No, <laughs> znaczy stracili, straciliśmy.
Jej.
No chłopie, przecież ja mam taką lepszą. O, nie, nie, grzybki trzy aż.
O.
To nie jest zły wynik, to nie jest zły wynik. No co to za gówno? Przecież mi to się nawet do niczego nie przyda. Nawet nie wiem, po co jest w tej grze drewno. Serwer nie odpowiada.
<gasps> O nie, ci popsuł się telefon.
O nie. Chyba musimy zakończyć odcinek, bo mi...
Nie! Ameno dorime.
Dobrze. To było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Papatki!
Papatki.